Witam serdecznie widzów Telewizji Kłodzkiej. Dziś moim Państwa gościem w studio jest pan Leszek Mazurek. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panie redaktorze, witam państwa.
Dyrektor Galerii Twierdza Kłodzko.
Tak, zgadza się.
Galeria Twierdza Kłodzka to największa galeria handlowa w powiecie kłodzkim. Jakie są główne atuty Waszej oferty?
Tak jak zauważył pan, panie redaktorze, e, największa, niestety już nie jedyna, mamy konkurenta przy ulicy Letniej. Natomiast naszymi atutami jest to, że mamy powierzchnię wspólną. Na tej powierzchni wspólnej możemy tworzyć eventy i to, co jest naszą przewagą nad konkurencją, tą obecną i może i w przyszłości, to jest to, że organizujemy wiele imprez, wiele eventów, wiele wydarzeń dla społeczeństwa, dla ludzi mieszkających na ziemi kłodzkiej. Nie jesteśmy tylko punktem stricte handlowym, ale również jesteśmy punktem, gdzie odbywa się wiele eventów.
Jesteście otwarci dla mieszkańców, turystów i osób spoza ziemi kłodzkiej.
Prozdrowotnej. Tak, bardzo, bardzo. Tak, to choćby świadczyły ostatnie wydarzenia, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, Games Lovers, który był ponad tydzień czasu trwał i wiele, wiele innych imprez.
Jakie są największe wyzwania w zarządzaniu tak dużą galerią handlową? Bo to nie jedyna galeria, którą Pan zarządzał.
Panie redaktorze, <laughs> to jest morze. Myślę, że moglibyśmy tutaj spędzić od dzisiejszego poranka do wieczora czas, dlatego że nie wiem, czy wiele osób sobie zdaje z tego sprawę, ale galeria to jest ponad dziesięć hektarów, sto tysięcy metrów kwadratowych powierzchni. To jest w naszym przypadku blisko czterdzieści tysięcy G L A powierzchni handlowej. Mogę się mylić o metry, ale łącznie mówię też z Leroy Merlin. To jest prawie osiemset osób pracujących na jednej zmianie, prawie czterysta. Natomiast zespół zarządzający, stricte zarządzający, czyli koleżanka pani Bożena Łopusiewicz, specjalista, do, menadżer do spraw najemców i pan Robert Karbownik, menadżer do spraw marketingu, jesteśmy tylko we trzy osoby, a plus firmy zewnętrzne. Wyzwań jest bardzo wiele, mógłbym o tym mówić bardzo długo.
No właśnie, chodziły pogłoski, że został Pan wyrzucony z galerii w Poznaniu, żeby Pana gdzieś wsadzić, to wcis- wcisnęli do Kłodzka.
A, panie redaktorze, nie spodziewałem się tego pytania. To noszę w sobie od, od czasu, kiedy tu jestem, czyli prawdopodobnie już minęło jedenaście albo dwanaście lat. Nie, to nie było tak. Otóż ja w dziewięćdziesiątym drugim roku zacząłem budowę w grupie, zacząłem budowę grupę, w grupie sieci Eurocash. Następnie płynnie przeszedłem do pracy w dwanaście lat w budowie sieci Biedronka. A w międzyczasie byłem dwa lata w ekspansji i w budowie sieci Żabka, która jest tak naprawdę bez kupienia know-how, jest, jej pierwowzorem jest seven eleven. I będąc Po, po drodze, po drodze kupiłem również dla kapitału amerykańsko-brytyjskiego grunty w Wałbrzychu. Byłem projekt menadżerem budowy Galerii Wiktoria, budowy w, w Świdnicy, ale również byłem na etapie poszczególnych firm, przeszedłem do grupy Multi. I w tej grupie Multi w wyniku różnych splotów podpisałem nowy kontrakt w maju, ale musiałem z tego kontraktu zrezygnować i poprosiłem mojego menadżera wtedy, Briana Jenkinsa, że sorry, ale muszę odejść. I on mi zaproponował Kłodzko. Ja sądziłem, że osoba, która jest przede mną, ma jakieś swoje plany osobiste. No niestety, kiedy przyjechałem do Kłodzka i kiedy zweryfikowałem dokumenty, szczególnie dokumenty kosztowe, okazało się, że jest w tym wiele, wiele bardzo złych rzeczy. Są świństwa, fałszowanie dokumentów, kradzież pieniędzy. Mówię z tym teraz troszkę w zdenerwowaniu, bo mnie pan zaskoczył, natomiast ja pamiętam ten czas, kiedy mówiło się o tym, że jestem z przypadku, jestem, nie znam się na tym w ogóle biznesie, że nowe standardy firma Multi będzie stosowała. Prawda jest zupełnie inna. Nigdy o tym nie mówiłem. Nie wiem, skąd pan taką wiadomość pozyskał, ale zaskoczył mnie pan.
Dziennikarze mają swoje źródła.
Zaskoczył mnie pan tym pytaniem.
E, Z jakimi trudnościami zmagała się w takim razie Galeria Twierdza Kłodzko i jak zmieniła się na przestrzeni tych lat?
Jasne.
Już Pan jest około dziesięciu lat tutaj u nas.
Od samego początku przyglądałem się z tej galerii, mimo to, że jestem mieszkańcem Świdnicy i codziennie dojeżdżam ze Świdnicy do Kłodzka i odwrotnie. Moim ukochanym widokiem jest moment, kiedy jestem w Boguszynie i nagle widzę tą piękną przestrzeń, szczególnie czy zimą, czy latem. Natomiast w pierwszych tygodniach mojej pracy zobaczyłem, że osoby na wózkach inwalidzkich jadą w dół wprost pod samochody. Mówię, tak się nie może dziać. I pierwszą rzeczą, która była, to była duża walka, żeby tą rzecz naprawić i tak powstała wybudowana winda dla osób niepełnosprawnych. Kolejną rzeczą przede wszystkim, o którą walczyłem od początku, to była rozbudowa tej galerii. Nie było to łatwe z kilku powodów, między innymi po drodze spotkała nas pandemia, ale w końcu się udało. Udało się zbudować ten obiekt nowy, a wielopiętrowy i tu anegdota, kiedy przyjechał zarząd T K Maxa i nasz zarząd z Warszawy, wśród klientów, którzy tłumnie odwiedzili wtedy w dniu otwarcia, padło takie hasło jednego z klientów, taka wypowiedź. Wow, nareszcie w Kłodzku mamy ruchome schody.
E, tak, tylko że to wszystko kosztem miejsc parkingowych, o które jednak e, osoby zainteresowane zakupem w galerii e, mówią już, że, że brakuje.
Nie do końca. Panie redaktorze, myśmy tych miejsc mieli około tysiąc dwieście, w tej chwili mamy ich tysiąc sześćdziesiąt. Stąd też właśnie ten projekt był, prze, był obracany wielokrotnie. Był projekt wstępny, żeby wybudować, rozbudować galerię w kierunku do obecnego K F C, wcześniej Broster Chicken. Był pomysł, żeby wymienić się powierzchnią z Leroy Merlin, które by wybudowało się w innym miejscu, na, na gruntach dostępnych i wtedy z-, zrobić prawe skrzydło jakby lustrzane odbicie obecnej galerii. Mhm. Natomiast wygrała ta koncepcja. Ja uważam, że to jest świetny pomysł, świetna koncepcja, która wykorzystała naturalny układ terenowy. Wchodzi się z poziomu jakby zero z jednej strony, a jest zjazd w dół. Więc tutaj tych rzeczy było bardzo wiele i proszę mi wierzyć, taka budowa wymaga wieloletnich projektów, analiz skłonności. Natomiast jeśli chodzi o powierzchnię parkingową, mamy dobrą. Jest inny temat, panie redaktorze, to jest temat ulicy Objazdowej. Tutaj jestem w ciągłym kontakcie z panem burmistrzem Michałem Piszko. A nie ukrywam, że ta droga pomogłaby nam, ulica Objazdowa poprowadzona w dół, spowodowałaby to, żeby ten, to rondo było odkorkowane, bo mamy układ mieszany, komunikacyjny.
Tak, tam jest problem, że się zatyka.
Rondo, a dalej mamy światła, tak?
Mhm.
I tu jest ten, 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 ten problem, ale sądzę, że ten problem też rozwiążemy.
Nie zaprzestajecie, jeżeli chodzi o rozbudowę galerii. Ma być coś nowego?
Mm, tak, tak. Wziąłem ze sobą, pozwoliłem sobie wziąć, panie redaktorze, taką rzecz, to jest taki folder, e, czyli Galeria Twierdza Kłodzko, ale może pokażę chociaż jedną stronę. E, to będzie zaułek, dlatego że mamy stosunkowo niewielką powierzchnię food courtową i staramy się w tym miejscu tutaj e, coś takiego e, przygotować dla naszych klientów. Tak?
Czyli będzie miejsce do zjedzenia i do posiedzenia.
Tak, mamy podpisane, tak, mamy podpisane w tej chwili dwie umowy. Trzecia umowa jest w trakcie jej negocjacji. A tych pawilonów handlowych w tym zaułku, zaułku handlowym będzie docelowo mamy pięć, szósty w projekcie i ewentualnie jeszcze dwa dodatkowe miejsca. Nie kosztem parkingów.
Bardzo dobrze. Czy są jakieś kryteria doboru nowych najemców i czy w najbliższym czasie chcecie wprowadzić jakieś nowe marki?
Jeśli chodzi o nowe marki, mogę w tej chwili powiedzieć już tak, jako że nasz partner handlowy, zresztą zacna firma niemiecka Tegelman a Brand Kick, otworzył swój sklep na ulicy Letniej, stąd też jest zawarta umowa. Sądzę, że na przełomie miesiąca maja i czerwca w tym miejscu powstanie długo oczekiwany, również przeze mnie gorąco e, wspierany e, temat dużego sklepu dziecięcego, czyli pełnowymiarowy duży sklep Smyk.
Jakie działania w takim razie podejmujecie, aby poprawić świadomość zakupową tych klientów, którzy korzystają z różnych opcji?
Panie redaktorze, zdajemy sobie z tego sprawę, że sprzedaż internetowa w tej chwili e, ciągle wzrasta. Stąd też nasze akcje wprowadzenia aplikacji, która ma też naszych klientów nie tylko zachęcać do zakupów, ale też ma być to między nami taki Bypass, taki przepływ informacyjny, który pozwoli klientom dowiedzieć się z tego, co w tej chwili się dzieje w galerii, jakie są produkty, jak, gdzie są obniżki, jakie są nowe kolekcje. Więc ta, ta aplikacja, którą mamy, rozwija się bardzo dobrze. Też są też zachęty różnego rodzaju. Oczywiście od, od co najmniej dwóch lat mocno postawiliśmy na, postawiliśmy na social media. Dlaczego? Powiem panu jeden przykład. Kiedy było tragiczne zdarzenie powódź, powstała idea zaproszenia dzieci do kina. I kiedy żeśmy tą informację przekazali forum, na forum publiczne, tych zgłoszeń było około stu pięćdziesięciu do dwustu dzieci. Kiedy przy pomocy pana Zbigniewa Łopusiewicza znalazło się to na Facebooku, łączna liczba dzieci, które przyjechały do kina, wyniosła ponad tysiąc pięćset dzieci.
Rusza kolejna edycja zakupów ze stylistką. To się wpisuje w tym, co przed chwilą też o co pytałem. Czy klienci, klienci chętnie korzystają z takiej opcji wsparcia?
Tak, tak, tak. Nasze formy ciągle się rozbudowują, ciągle, ciągle się powiększają. Jeszcze, panie redaktorze, jednej rzeczy nie powiedziałem bardzo istotnej. Galeria Kłodzka dzisiaj jest w portfolio A P P. To portfolio to jest dwadzieścia osiem galerii w Polsce. Najbliższe galerie nasze bliźniacze w sensie portfolio to jest Pasaż Grunwaldzki, to jest y, również Galeria Sudecka w Jeleniej Górze. A mówiąc, kiedy pan zapytał o problemy tej galerii, ta galeria była budowana jako projekt doświadczalny firmy Rank Progress. I nad czym bardzo bolejemy, to jest zbyt mały food court i bardzo małe pomieszczenie do prowadzenia eventów.
To wpisanie do, na tą listę naszej Galerii Kłodzkiej, o której Pan mówił, to też mówi o tym, że dbacie, aby Galeria Twierdza Kłodzka była miejscem przyjaznym oraz dostępnym dla wszystkich.
Jeśli pan pozwoli, panie redaktorze, ja uzupełnię, właśnie ta nagroda stoi tutaj na stoliku przed nami. E, otóż odbyła się osiemnasta edycja Nagród Europy Środkowo-Wschodniej i w tej osiemnastej edycji, to nie chodzi tylko o sam budynek, ale również o jej działania operacyjne, również o jej najemców, ale przede wszystkim o zadowolenie klientów. I tutaj jest wpisane, że Retail Projekt Small, jest to galeria w kategorii tych mniejszych obiektów, bo nie, nie powstał budynek dwudziestu, dwudziestu tysięcy metrów G L A, Galeria Twierdza Kłodzko A P P. Jest to ogromne dla nas wyróżnienie, zaszczyt, ale to jest również pokazanie, że w takich miejscowościach jak Kłodzko, jak Ziemia Kłodzka, też mogą się dziać fajne rzeczy.
To jakie jeszcze wydarzenia są planowane na najbliższe miesiące i tygodnie w Galerii Twierdza Kłodzko?
Panie redaktorze, oczywiście najbliższym eventem, wydarzeniem to są walentynki, na które serdecznie Państwa już dzisiaj zapraszam. W sobotę firma eventowa, z którą współpracujemy z Poznania, będą, będzie niezliczona ilość nagród, ciekawych wydarzeń, więc to jest, to jest to, to najbliższe wydarzenie. Natomiast może, jeśli Pan pozwoli, panie redaktorze, to może byśmy mówili się w ten sposób, że o tych wszystkich wydarzeniach zaprosi Pan pana Roberta Karbownika, menadżera do spraw marketingu. On jest bardziej w tym biegły i bardziej doświadczony i on to prowadzi. Nie chciałbym mu odbierać chleba, a jednocześnie wchodzić w jego buty.
Dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.
Moim i Państwa gościem w studio był Leszek Mazurek, dyrektor Galerii Twierdza Kłodzko.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję serdecznie Państwu i zapraszamy nie na zakupy, zapraszamy, żebyście po prostu nas odwiedzili. Dziękuję.